Witajcie, moi drodzy oglądacze! Przechodzimy do rzeczy, których nikt chyba nie lubi na remoncie, a dokładnie szlifowanie gładzi. Na szczęście szlifuje majster. Ja trzymam tylko oświetlenie. Już poza kadrem powiem, że żeśmy ściany zaszlifowali. Poza tą ścianą, bo ta ściana jest dopiero zarzucona na raz. Trzeba dorzucić jeszcze na raz i dopiero będziemy szlifować, ale to możemy już zacząć. Więc przechodzimy do sufitu. Sufit chyba każdy, kto kiedyś miał przyjemność szlifować, wie, że jest najgorszą rzeczą, jaka może się zdarzyć, bo sypie się to na mordę, jest niewygodnie, ręce mdleją i w ogóle. To tak jak już teraz troszeczkę gadamy, a majster tam sobie na rogach już zasuwa, to ja wam opowiem, czym szlifujemy i czym w ogóle można szlifować gładzie. A więc zapraszam do mojego kącika rozmaitości. Uwaga, hops, hops, hops i wyciągam. To jest taka maszyna. To nie jest profesjonalna maszyna, raczej taka amatorska. Koszt jej to jest około, powiedzmy, 200 zł, ale już coś z nią zrobić można. Po podłączeniu do prądu, może mi ktoś to podłączyć do prądu? Majster? Po podłączeniu do prądu to ma o tyle fajny bajer, że ten talerz, który tutaj mamy, nam się świeci, czyli po przyłożeniu do naszej powierzchni mamy już podświetlone dookoła naszą ścianę i wiemy, gdzie trzeba jeszcze przeszlifować. Zaleta. Dodatkowo mamy jeszcze torbę z odciągiem, czyli nam się nie pyli tak bardzo. Jakaś regulacja tutaj ssania, możemy sobie zwiększyć lub zmniejszyć, kręcąc to pokrętło. Zobaczcie, jak tu odkręcimy, wtedy to ssanie, które jest, nam się zmniejsza, bo tutaj powietrze będzie przechodzić, zakręcając, mocniej się dociśnie, ale mogą przez to robić się nam wżery, zwłaszcza na miękkich gładziach, jeśli za mocno przyciśniemy albo zostawimy to w jednym miejscu. Do tego dziadostwa można dokupić sobie takie pady, takie papiery ścierne w różnych gradacjach, tam 40, 120, 180. Natomiast wszyscy Wam powiedzą, że jeśli już, to lepsze do tego są siatki.
Bo na pewno będą lepiej szlifować, może będą robiły mniejsze wżery. Wada tego, przy suficie strasznie ręce mdleją i no jest to ciężkie, tak? Wiadomo, że można przyspieszyć. Dobra, co następne? Bardzo popularne są takie tarki z wymiennymi siatkami. Swojego czasu żeśmy z majstrem tylko tego i wyłącznie używali. I powiem Wam, że taką siateczką całe pokoje żeśmy szlifowali, a dodam, że jak wtedy nakładaliśmy, to jak łopatą. <laughs> Także góry, doliny, szlifowania było co niemiara. Po skończeniu szlifowania to gipsu na ziemi było po kostki. <laughs> Ale się robiło. Tak więc mamy kolejną siatkę. Tego nie polecam na dnie dzisiejsze, w szczególności jeśli ktoś robi masą z wiaderka. Masy z wiaderka mogą być bardzo twarde, ale są głównie miękkie i dobrze szlifowalne. Jak ktoś już ma troszkę wprawy, to nie potrzebuje. I teraz przechodzimy do meritum naszej opowieści, czyli czego używamy. I zobaczcie, że będzie pokazane, cały ten pokój jest szlifowany taką kostką. To jest taka kostka, można ją kupić w każdym markecie budowlanym. Są też takie mniejsze kostki. Ta jest po prostu duża, czyli jakby jedną kostką szybciej będziecie sobie docierać. I możemy ich kupić różne gradacje. Tu na przykład mamy kostkę, tutaj na boku będzie pokazana 180, ale tam mamy na przykład z gradacją 220, czyli jest jeszcze drobniejsza. Albo mogą być grubsze, w zależności kto co chce ścierać. I ważny element, kostka, która z jednej strony jest ścięta i słuchajcie, to jest naprawdę bardzo przydatna sprawa, w szczególności w momencie, kiedy dojeżdżamy sobie do rogów, to szlifując taką kostką, chcąc sobie wytrzeć ten bok, nie zwracając uwagi, możemy sprawić, że za mocno dotrzemy sufit i w tym miejscu zrobi Wam się taki wżer od tego. A dojeżdżając taką końcóweczką, szlifujemy sobie tylko delikatnie narożnik i mamy większą kontrolę. Tak więc słuchajcie, tak naprawdę, żeby szlifować i robić gładzie, nie potrzeba nam Bóg wie jakich sprzętów i kosmicznie drogich gadżetów. W zasadzie wystarczą proste rzeczy. Słuchajcie, my na przykład gładź nakładamy, nie wiem czy wiecie, wałkiem zwykłym do malowania, który kosztuje 5 zł. A też się da, tak więc każdy, kto by się chciał zabrać do tego, a nie chciałby wydawać dużo kasy, to takie gąbki, ile żeś za to zapłacił?
6 zł i chyba złoty 50.
No to widzicie, no za 10 zł macie wszystko, z czym możecie szlifować i gwarantuję Wam, jeśli będziecie pracować na masach z wiaderka i nie będziecie czekali miesiąca, zanim to wytrzecie, bo niektóre masy potrafią po tym czasie tak stwardzić, że to trzeba będzie naprawdę wypożyczać szlifierkę, żeby to zetrzeć, to dacie tym radę i cały dom tym zrobicie. Kolejna rzecz, która jest niezbędna do pracy z gładzią, to jest mop. Znaczy mop. Może być to również pędzelek zwykły. Masz tu gdzieś ten pędzelek? Majster ma też pędzelek, bo w momencie, kiedy szlifujemy sobie naszą ścianę, ta gładź się ściera, ale pamiętajcie, że jeśli macie gdzieś jakieś dołki albo jakieś kropeczki, to to zeszlifowane, ten pył zapycha się Wam w tym i myślicie, że jest równo, a później wystarczy tylko obmieść sobie pędzelkiem i widzicie, że tam są doły, które trzeba doszlifować. No jeśli są za głębokie, to nie ma co rozszlifowywać, tylko trzeba będzie zaprawić to masą. Ale taki myk, słuchajcie, to jest tylko jakiś taki mop z wymienną końcówką. To tam w sklepach z gospodarstwem domowym kosztuje no niewielkie pieniądze, ale to jest mikrofibra i powiem Wam szczerze, że jak przelecicie sobie delikatnie takim czymś ścianę, pięknie Wam to odpyli, nie porysuje, bo to jest naprawdę miękkie. No i będziecie doskonale widzieć, gdzie trzeba jeszcze poprawić. Tak więc takie moje spostrzeżenie, moja rada od wujka. Dobra rada. I co? Koniec gadania, bierzemy się za szlifowanie. A, jeszcze przy szlifowaniu pamiętajcie, żeby zawsze sobie świecić światłem z boku, ostrym, nierozproszonym, żebyście doskonale wiedzieli. Więc ja będę świecił majstrowi, a on będzie szlifował.
I'm changing my style when I decide I wanna beat my curse. I hope I'll be fine when I walk through mountains of myself. I wanna feel calm, but I'm getting lost. I still believe I'm not giving up. I want to get up, but then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away. It feels like I'm falling down, I'm falling down, falling down. Slowly I feel like I'm losing the fire, losing my hope to reach my desires. I'm changing my style when I decide I wanna beat my curse. I hope I'll be fine when I walk through mountains of myself.
I wanna feel calm, but I'm getting lost. I still believe I'm not giving up. I want to get up. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away.
Koniec i kropka. Skończone. Możecie zobaczyć, jak wygląda człowiek, który wyszlifował sobie pokój kosteczką. Ładnie poszło. Raczej nie ma tutaj jakichś wżerów. Aczkolwiek teraz trzeba będzie to odpylić, zagruntować i pomalować w podkładzie. Dopiero po pierwszym pomalowaniu będziemy mogli zobaczyć tak naprawdę, gdzie ewentualnie zrobić jakąś zaprawkę, bo to już się nam tak wzmocni. Farba tam, gdzie ma wejść, to wejdzie, tam, gdzie nie pokryje, to trzeba będzie dorzucić. Kosteczka dała radę. Ja wiem, że to nie jest może najlepszy sposób na szlifowanie ścian i firmy profesjonalne na pewno nie szlifują takimi kosteczkami, przynajmniej całych połaci, tylko raczej wykorzystują je jako elementy trudno dostępne albo jakieś narożniki i w ogóle. Ale my nie jesteśmy firmą i chcieliśmy wam pokazać, że da radę wyszlifować cały pokój, w zasadzie zrobić sobie remont. Jak Janek z Grażyną będzie sobie robił jakiś remont. Mam nadzieję, że nas jakaś Grażyna ogląda. Jak co, to pozdro na remoncie. Może nie inwestując Bóg wie jakich pieniędzy, po prostu sobie wyszlifować ten pokój. No ale też nie powiem, jak się szlifuje profesjonalną żyrafą, bo nigdy w życiu takiej nie miałem. Wiem, że ta maszyna, którą my mamy, nie jest jakaś tam super mega i mogłaby poprzecierać, a sufit to już na pewno, bo mocniej by się docisło, także wygodniej i lepiej zrobić to kostką, bo niby zrobi się to dłużej, ale się nie przetrze. Jak się przetrze, to trzeba dorzucić i na jedno wyjdzie. Tak więc tyle z dzisiejszego wywodu. Mamy następny dzień. Następny dzień.
Już. Majster tam będzie zaraz przygotowywał się do zarzucenia drugiej warstwy gipsu na ścianę. Naszą zabudowę z GK. Można powiedzieć, że to już jest wyszlifowana na gotowo, bo wcześniej była zrobiona na dwa razy. Cała ściana została dobrze odkurzona i dodatkowo ta ściana jeszcze została zmyta na mokro wodą, żeby później nie było sytuacji, jak będziemy malować sobie naszą gładź z wałka czy tam z czegoś, że będzie nam odchodzić. Pamiętajcie, grunt to dobrze zagruntować. A w międzyczasie zobaczcie, że wjechała nam kanapa do pokoju z racji tego, że przyjdzie pan gazownik. I pan gazownik będzie nam tutaj wymieniał rureczkę. Dlatego też potrzebowaliśmy zrobić miejsce w przedpokoju, ale od razu zobaczcie, że ten przedpokój się taki szeroki zrobił. Rura od gazu idzie nam tutaj po ścianie, przechodzi przez kibelek, wchodzi do naszej kuchni i powiedzmy, że w pionie z tendencją skręcającą wchodzi do starej kuchenki gazowej. Możecie zobaczyć, ile tutaj się kurzu nagromadziło przez nasz remont i przez lata użytkowania, bo przez cały czas kuchnia stoi tak. Kuchnia, powiem wam, że ma ze 20 albo 30 lat. Chciałoby się powiedzieć, że nówka sztuka tutaj od wprowadzenia, ale nie! Bo to jest nówka sztuka, którą sąsiadka kumpela babci, pozdro Halina, miała jako pierwsza na górze, później kupiła sobie nową, lepszą i babcia odkupiła tą kuchenkę i stoi od tamtej pory do dziś dzień. Dodam, że w bloku co roku trzeba robić przeglądy kominiarskie i przeglądy gazu, czy się są uszczelnione. To gazownik aż z sentymentem za każdym razem przychodzi i mówi: o, kuchnia jeszcze chodzi, bo sam pomagał ją tutaj podłączać i przerabiać dysze, jak się popsuły. Ale rok temu powiedział, że już to chyba jego ostatnie tchnienie, tak więc w tym roku, a zwykle gdzieś koło grudnia chodzą, jak przyjdzie na remont, to przeżyje szok. <laughs> No, tak więc będziemy musieli tą kuchenkę wywalić. Zobaczcie tutaj, no te zawory, tak no nieładnie to wygląda. I w pierwszej kolejności był plan taki, że majster wycina totalnie, wstawia sobie indukcję i siaja baja, nie ma problemu z brudem, który kuchenki gazowe generują, ale no niestety <laughs> przeliczył, że wyjdzie go to znacznie drożej, pewnie trzeba by było coś tam w instalacji pogrzebać, żeby to większe obciążenie miały.
A umówił się z panem gazownikiem <clears throat> i za 350 PLN-ów tą oto rureczkę wytniemy, cofniemy ją sobie do kibla, ona zostanie puszczona wzdłuż komina, który de facto będzie zabudowany, więc jej nie będzie widać. I mniej więcej gdzieś tutaj na tej wysokości zostanie ona przebita przez ścianę, wyjdzie tu i zostanie zakończona zaworem z szybko złączką, żeby później w przyszłości tu powstała kuchnia gazowa nowoczesna. Tak więc działamy, ale powiem wam szczerze, że mam sentyment. Najlepsze pizze, jakiekolwiek robiliśmy, wychodziły z tego oto piekarnika. Myślę, że znajdzie nowych właścicieli na złomie. Proszę bardzo, magia kina, pyk, cyk, myk, gaz zrobiony. Jak powiedziałem, tak widzicie, puszczona rureczka pod sufitem. Majsterek nasz się tutaj wyżył trochę na naszej ścianie, <laughs> tak więc słuchajcie, no ściana poleciała. Dobrze, że akurat nie poprzekuwał tych przewodów, które dzierżą. Ten przewód ciemny to jest prawdopodobnie przewód od zasilania z naszego licznika na klatce, więc było gorąco, ale idziemy sobie dalej i tak jak wam opowiadałem, rurka idzie, skręca nam tutaj do dołu. Tu jest komin wentylacyjny, natomiast komin wentylacyjny jest z boku, a tutaj pomiędzy ścianą mamy wolną, pustą przestrzeń, którą przekuliśmy. Pokaż tam z przodu, to od tamtej strony. I rurka przeszła na drugą stronę i dobrze, bo też tym wąskim przesmykiem będziemy ciągnąć, jak już żeśmy wydedykowali, będziemy ciągnąć nowe instalacje wodne. I mamy nasz kranik. Jest zawór, próba szczelności zrobiona. Tutaj specjalnie poprosiliśmy, żeby to było odstawione, jeśli byśmy mieli tutaj tą ściankę, nie wiem, w jakimś regipsie czy czymś zrobić, tak żeby było, więc wszystko działa. Możecie zobaczyć, jak wygląda w bloku komin wentylacyjny, dodam. Swoje najlepsze czasy ma już za sobą, ale innego nie ma i tak musi być, tak więc szybka akcja.